Cześć, tu Asia. Dziś nie pokażę Wam żadnego przepisu, za to zobaczycie kilka sposobów na to, jak można fajnie zaprezentować jajko ugotowane na twardo. Oglądajcie.
Propozycje, które mam dla Was, to są kurczaczki w trzech odsłonach, jedna myszka tutaj z przodu, muchomorek i jeden zajączek. Oczywiście musimy mieć jajko ugotowane na twardo do wszystkich. Do tej myszki potrzebujemy dodatkowo tylko jedną rzodkiewkę i ziarenka pieprzu. Rzodkiewkę kroimy w dość cienkie plasterki. Do jednej myszki, czyli do połówki jajka przekrojonego wzdłuż, będziemy potrzebować dwa cienkie plasterki. Plasterki będziemy wkładać jako uszy. Musimy naciąć delikatnie jajko i włożyć kawałek rzodkiewki. Tak samo robimy z drugim uchem. No i do tego tylko wkładamy ziarenka pieprzu. Wybrać najlepiej takie dosyć małe. Ja próbowałam najpierw je wcisnąć tak trochę na siłę, ale łatwiej jest wziąć jakąś wykałaczkę i najpierw zrobić taką dziurkę, nawet może większą. I wtedy się lepiej trzyma. Kolejna propozycja to jest zajączek. Kroimy jajko, może być wzdłuż, może być w poprzek. Potrzebujemy marchewkę, z której zrobimy uszy i wąsy. Kroimy ją na cieniuteńkie paseczki i do tego też tylko ziarenka pieprzu. Najpierw wzięłam takie większe, później zamieniłam na mniejsze, bo stwierdziłam, że oczy muszą być trochę mniejsze od tego nosa. I dodatkowo można jeszcze użyć trochę szczypiorku, którym też po prostu chciałam te uszy jeszcze trochę podkreślić. Kolejna propozycja to muchomorek i tutaj potrzebujemy mały pomidorek koktajlowy i majonez. Pomidorek przekrawam na pół i wyrzucam całe pestki wszystkie. Ja tutaj wykorzystałam takie jajko, które mi się trochę popsuło w czasie gotowania, to nie szkodzi, no bo właśnie przykrywamy je daszkiem. I na koniec robię kropeczki z majonezu, też wykałaczką i gotowe. Kolejna propozycja to taki wylęgający się kurczaczek. Musimy najpierw wyciąć taką literę E, która będzie stanowiła nasze nogi. I wykałaczką robimy dziurę, przez którą będziemy wkładać kolejny taki dłuższy kawałeczek marchewki i w ten sposób stworzymy nóżkę jedną. Ja tutaj jeszcze tam przycinam trochę Te nóżki za długo się nie trzymają, także efekt jest powiedzmy przez godzinę może. Później one zaczynają opadać, no bo po prostu ta marchewka więdnie. Ok, i gotowe. I kolejna propozycja to jest jajeczko, taki kurczaczek, nie wiem, wylęgający się też w pewien sposób. Tutaj nie złapałam ostrości, ale robię takiego zygzaka i delikatnie rozdzielam. O, bo na przykład tutaj miałam nie do końca przecięte. No i robię tylko oczy. O, trochę mi tutaj uciekło. Kawałek żółtka mi uciekł. Robię oczy też ziarenkami pieprzu i jeszcze kawałeczek marchewki mi posłuży za stworzenie takiej buzi. Ok, tutaj jeszcze poprawiam i zaraz będzie gotowe. Ostatnia propozycja to jest też kurczaczek. Od razu muszę też Wam powiedzieć, że te pomysły to nie są moje oryginalne, tylko ja je wzięłam z Pinteresta. Podlinkuję Wam na dole link do... Zostawię Wam link do mojego Pinteresta, gdzie są właśnie wszystkie te odnośniki. Tutaj kawałek marchewki wycięłam w taki fantazyjny kształt, który stanowi tutaj górę tego kurczaczka. Z marchewki stworzyliśmy grzebień i znowu oczy z ziarenek pieprzu. Też używam wykałaczki, żeby łatwiej one się trzymały na miejscu. Tak wygląda efekt końcowy i jeszcze raz wszystkie zwierzaczki w jednym miejscu. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie subskrybujcie kanał, dajcie kciuka w górę i dajcie znać, czy wykorzystaliście te pomysły u siebie na wielkanocnym stole. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.